5, 4, 3.
Paweł zamyka stawkę, ale na spokojnie nadrobi na przeszkodach. Na spokojnie, Paweł, robisz swoje. Tam mają takie popierdółki. O, i już Paweł nadrabia. Pyk.
Vamos, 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 grande.
Super, Paweł! Duży krok, duży krok! Duńczycy.
Ser godt ud.
Trzeci Włoch leci. Czwarty jest Hiszpan chyba, z tego co widzę. I piąty Paweł. Dawaj, dawaj, Paweł. Gonisz tego Hiszpana, on już ledwo co daje radę z tymi walizkami. Jesteś piąty. Na spokojnie. Już niesie w rękach te walizki. Duży krok, oddychaj. Dobra. I gonimy dalej Hiszpana. Super, super. Spłotki takie mamy. Tak jest. Robisz go, robisz go. Super, Paweł.
Dawaj, byku, gonisz ich. Opóźnił się start, ziomek.
Pół godziny. Ale szybciej chyba puszczają fale. Pamiętaj, żeby pierwszy nawet na pałę trafić, żeby się zaczął liczyć czas.
Paweł czwórka. The next please five, okay? Paweł czwórka.
Jest, 2, 3, 4, jest. Super. Opierdoliłeś Włocha, jesteś trzeci w tej chwili. Dwóch Duńczyków przed tobą. Pamiętaj, że od pierwszego musicie zaczynać.
Use the first grip.
Tak. I dzwonek.
Dawaj, Paweł, ciśnij temat, ciśnij.
Wychylenie, raz, dwa i zrobione.
Super, Paweł, do przodu, do przodu.
Paweł wbiega na równoważnie. Spokojnie. Tak jest. Super. Ciach, tak. I dzwonek, super. Teraz kula. Mocno duże kroki, duże kroki, pamiętaj. Super, super, super. Dawaj, dawaj. Jest. Lecisz dalej. Uf. Następna przeszkoda, liana. Tak, pięknie. Pięknie. Tak. Długa. I dzwonek, jest. Duńczyk zrobiony. Jeszcze jeden przed tobą. Tak. Na snake'u nadrabiasz swoje. Pięknie, pięknie. Super, zajebiście, o Jezu. Dawaj, dawaj, Paweł. Ekstra. Pięknie, tak. To wyłączone, lecimy, lecimy dalej. Dobra. Na spokojnie, swoje. Tak. Jeszcze raz.
Ale Paweł!
I skok.
Comunque diciamo non è uno di quelli.
Tak jest. Tak. Mocne bujnięcie. Mocne. Dobra. O jest. Zapomniałem się nagrać. Ale to chyba nagrywa. Dobra, następna przeszkoda.
Króciutko.
Jedną żeśmy pominęli. Ja się zagapiłem. Tak, ser, super. Tak. Tak, noga, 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 noga. I dzwonek. Jest, ekstra. Następna przeszkoda. Toros.
Odaúszta magához a izét a
Tak.
Ugyanígy.
Jest. Storze, jest ten jest. Ok. Taka ścianka. Ekstra, ekstra.
Tak. Jeszcze i możesz skakać. Super. Nagrywamy. Czemu się tak zrobiło? Jest. Następna przeszkoda to jest jedna za drugą, słuchajcie. Mocno ręce, tak jest, super. Ekstra. Dzwonek, pięknie. Pięknie lecisz. Następna przeszkoda. Full ludzi.
Yeah! You're right. Sorry. Yes, closer.
Tak.
But you were right about Jonas. You were wrong about Nikolai. Okay, good.
Paweł leci rundę. Dobra. Super. Jesteś drugi w swojej fali na razie. Duńczyka nie widać. To był chyba ten, co skończył, ale spokojnie jeszcze go złapiesz. Super, mocno. Mocno, mocno, mocno jedziesz swoje. Pamiętaj o oddechu. Ale idziesz, kurwa, jak zły. Już końcówa, końcówa. Jeszcze 5 mocnych sekund i kończysz to. Tak jest. Do końca, do końca, do końca jest. Lecisz. Up and down or up?
No, up over the obstacle.
Górą. Górą, górą. Tak jest. I dalej. Dobra, i moja ostatnia przeszkoda. Tutaj już mój zmiennik. Tak. Super. Tak jest. Tak jest. Ekstra.
Tylko rękoma.
I pamiętaj za link, za taśmę.
Wyraźnie za linię.
Za taśmę, tu jest taśma na dole.
Dobry swing i za taśmę.
Pięknie.
Okej, jest Paweł.
Super. Od razu następna.
Take it smooth, mate. Take it smooth. Come on, Daz.
Mocno zaciskaj, mocno zaciskaj.
Teteje, igen, igen, teteje, okej.
Tak. I noga. Jest, super. I dzwonek. Jest. Następna przeszkoda.
Około 3-4. Get them marathon legs going!
Dzwonek. Jest.
Tak, nie powinno być złapcie za drugi. Dasz radę.
Pięknie.
Dasz radę.
Tak.
Pięknie.
Tak.
Masz to. Pięknie, masz to.
Tak.
Jezu, cudnie. Dawaj, dawaj, dzwonek. Jest!
Jest. Wijanie. Jeszcze kawałeczek. Jest! Dobra. Paweł leci jak przecinak.
On startował chyba po królu i ten przed nim jest. Tak?
Tak jest.
Jeszcze raz! Masz to!
Jest. Strona zawodników podtraciło jedną opaskę, także Paweł zaczął. Wczoraj przeszkoda killer. Bardzo dużo zawodników podtraciło. Ale Paweł to zrobi.
Trzymaj, Paweł!
Na bicę wejdź! Dobrze!
Tak jest, super! I wyciągnij się, wyciągnij się i dzwonek. Jest, pięknie. I ostatnia przeszkoda. Możesz nogi, możesz nogi, pamiętaj.
Jak takhle mu to jelo, tak si i do všichni prostě, ale toho sundali, že jo, i.
To sundali tady na tom kole.
Tak. Trzymaj, trzymaj. I tutaj też możesz nogi, pamiętaj. I na chickena też możesz.
Dawaj nogi.
Jest. I wyciąga się do dzwonka, wyciąga się do dzwonka. Tak jest, super. I dzida na metę, dzida na metę. Poleciał, poleciał na metę. Poleciał.